A my już widzimy właśnie ładowanie się drużyn pomału, gdzie w, no teraz wykluczony jest Team U K, ponieważ oni w tej kolejce nie mają jakby przeciwnika. A my już na mapie Mirage, czyli mojej ulubionej. <laughs> Haha.
Tak, to zobaczmy, zobaczmy. Polacy po stronie terrorystów i widzimy, że decydują się na szybki atak na bombsite B.
Izak.
W międzyczasie Izak zdobył jednego fraga, ale antyterroryści nadal są pod B S M B. No i Rock z Kubsonem muszą sobie jakoś tam poradzić pod tym B S M. Teraz na galerii jednak będzie jeden z zawodników C T. Izak do pomocy, ale Rock zdobywa fraga na B S B, headshota i mamy dwóch na jednego, trzech na jednego, przepraszam.
Do boju, do boju.
Zostaje sam Braxter, więc na razie dobrze Polacy rozpoczynają. Co najważniejsze, muszą to robić szybko moim zdaniem. Jeżeli wiedzą, że są lepsi niż Hiszpanii, zaczynają po stronie terroru, to naprawdę muszą eliminować antyterrorystów jak najszybciej.
Nieźle, nieźle. O.
I o tym wie właśnie Izak. I to jest drugi frag w tej rundzie i to jest punkt dla reprezentacji Polski.
Bardzo dobrze. No i my musimy szybko egzekwować te bombsite'y, bardzo szybko musimy zajmować je z bombą, ewentualnie eliminować przeciwników, żeby nabrać tych punktów jak najwięcej. Już mamy jeden, pamiętajmy, że Francuzi zdobyli tych punktów około sześciu, tak? Z tego co pamiętajmy.
Tak, w poprzedniej, na poprzedniej mapie sześciu dokładnie.
Przydałoby się tych punktów zdobyć przynajmniej tyle, co oni, powiem szczerze.
sześć.
No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Podejście teraz na bombsite B, całą ekipą zmierzamy w tamtym kierunku. C T, dwóch zawodników Hiszpanów czeka już na nas. Pytanie, czy Izak tutaj prowadzący ładnie spada na dół. Dobry frag. Szukają drugiego z zawodników. Idziemy mocno obijani. Jeszcze jeden C T przy życiu. No i czy się to uda Polakom drugi, drugą mapę ugrać?
Rundę.
Rundę, przepraszam. No, mapę całą.
Iwan widzimy, że będzie wchodził od galerii. Tam bardzo dobrze rzucał ten, tego flesza Izak, chociaż jego rywal i tak nie był oślepiony, bo widzieliśmy, że zbił Izaka do siedemnastu H P.
Tak jest.
No i teraz Iwan taki trochę niepewny. Nie ma oczywiście defa, nie ma w ogóle kamizelki. I zobaczmy, na foreście chowa się Izak, Iwan.
Ale już wiedzą, gdzie jest. No i bez szans. Izak z kałachem w ogóle w drugiej rundzie bez szans. Przeciwnik podchodzący od shorta.
Ale właśnie tak to powinno wyglądać. Standardowa mapa, więc Polacy niech decydują się właśnie na takie rushe. W ogóle też fajnie zagrali w tej pistoletówce, bo Izak poszedł sam pod bombsite A, jego partnerzy pod bombsite B.
Tak. Ale Rock też tam, wiesz, normalnie zabijał.
I Rock właśnie ważne, że zdobył tego fraga, tak, bo gdyby Rock padł, to Kubson by pozostał, Izak dopiero by do niego dobiegał, ale nadal w B S B mielibyśmy antyterrorystę.
To jest, to jest ważne. No zdecydowanie.
A tak, Rock wyczyścił ten bombsite i mieliśmy trzech na jednego w tej pistoletówce, więc jak na razie Polacy oczywiście bez żadnego tutaj zarzutu w ich stronę grają, grają bardzo dobrze. Abel z P dziewięćdziesiąt, znowu ten flash od Izaka, no i zobaczmy, Abel jednak lepszy, ten flash tak naprawdę nie jest na tyle skuteczny, Abel raz jeszcze i Rock walczy nadal, ale pozostał sam na dwóch antyterrorystów, <laughs> tak.
A, i tym razem. Rock alone. Podoba mi się, jak Izak prowadzi to wszystko, ale zakładam, że bardziej ten bombsite A będzie robiony. Tymczasem trzy razy z rzędu B. No i może jeden raz za dużo, ale zobaczmy, Rock ładnie headshot! Co się dzieje teraz jeden na jednego? Pytanie, czy Rock zda sobie sprawę, gdzie jest przeciwnik, albo się schowa się dobrze zauważył Rock!
No, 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 Rock!
Jo, <laughs> to jest Ace Rocka!
Jo!
To są trzy fragi, dobrze patrzę?
<laughs> Trzy fragi, Rock killed three enemies.
Ale po prostu nie wierzę, aż to ciężko jest momentami uwierzyć, naprawdę.
Impossible. Co tu się wydarzyło? Izak po prostu w tym momencie musi umierać ze śmiechu chyba prawdopodobnie.
<laughs> Ale naprawdę, aż momentami ciężko w to uwierzyć.
Jeszcze powinienem napisać na czacie, łatwo.
Łatwo, easy, easy.
<laughs> Easy, trenowałem. <laughs> To jest te dwadzieścia, to jest te jego dwadzieścia godzin w C S-ie właśnie, dokładnie w tym momencie.
<laughs> To tak. Albo to jest jego te kilka minut, które widzieliśmy przed meczem Francji.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Jest podejście na A. I widzimy, że Izak tutaj znowu na początku dwa procent życia mu już pozostało, musi więc uważać z tym wejściem. Rock teraz nieudane, nieudany wjazd przez rampę na A, no i to może być runda dla C T, co obawiam się niestety, ponieważ Izak dwa H P, no i zawodnicy Polski jakby teraz cofają i próbują wejść inną stroną.
No tak, teraz już widzimy, że są jakieś kombinacje w drużynie Polski, ale Abel czujny, sprawdził środek, teraz wraca jednak piwnicą, no i słyszy, słyszy chyba Kubsona, chociaż teraz ten zwolnił, nie jestem pewien.
Właśnie nie jestem pewien, czy go usłyszał. Chyba nie, nie do końca.
Bo momentami Kubson biegł, ale właśnie odpowiednio chyba wcześniej wcisnął shift i widzimy, że bomba spokojnie przechodzi na bombsite B, sprawdza to jeszcze Izak, ale my wiemy, że tutaj nikogo z antyterrorystów nie ma.
Tak, tak, tak.
Na plecy jednak będzie wchodził Abel i myślę, że Polacy się go nie będą tam spodziewać z tą P dziewięćdziesiąt. Przede wszystkim Izak musi gdzieś jakoś fajnie skampić, musi przynajmniej zdobyć fraga wyrównującego.
Zdecydowanie.
Izak, właśnie o tym mówiłem.
Bardzo ładnie.
I mamy dwóch na dwóch, bomba podłożona.
Tak. <laughs> Także widzimy teraz podejście właśnie e, pod stronę. Oj, ładnie tutaj próbuje unikać, ale Abel, czy on będzie w stanie? Pamiętajmy, że to jest jeden z tych lepszych zawodników po stronie hiszpańskiej, ale P dziewięćdziesiąt full auto, Izak, Izak, czy da radę? Bardzo ładnie, no jeszcze jeden z zawodników e, C T przy życiu, bomba pika, bomba pika, gdzie on jest? Widzimy na Excelu, że z prawej strony, czy Izak go wyczuje, bo on tam się skrada po cichu, już teraz wie, a niestety, ale czy zdąży? Nie ma chyba defuza.
Nie zdąży.
Nie ma defuza, więc nie zdąży, nie ma szans.
Nie zdąży rozbroić tej bomby, to będzie tak, to będzie runda zdobyta przez Polaków jednak.
Bardzo ładnie, czwarta.
No bardzo ważny tutaj był moment właśnie tego wejścia na B, no myślałem, że Abel się w porę zorientuje i to wejście na plecy mógł mieć na pewno lepsze, bo widzieliśmy, jak on długo nie mógł trafić Kubsona i zrobił to zdecydowanie za późno.
Tak, tak, tak.
Spokojnie Abel i powinien zabić i Kubsona, i po chwili Izaka, ale jednak Polacy jak na razie górą. Czwarta runda z rzędu i to jest naprawdę już sporo, to już wiele znaczy.
Ładnie rozpoczynamy. Bardzo ładnie rozpoczynamy, aczkolwiek martwię się, e, czy te rundy nie trwają zbyt długo. Zauważ, że Francuzi potrafili, tak, tak, Francuzi potrafili bardzo szybko te rundy egzekwować, szybko plantować, szybko masakrować przeciwników, przez to te sześć e, rund e, wpadło im bardzo łatwo, a w tym wypadku dużo czasu zmarnowaliśmy na tej poprzedniej rundzie, ale jednak skutecznie.
Ta poprzednia na pewno.
Zobaczmy, bardzo ładnie granat. Izak wchodzi, teraz dobra pestka w głowę. Jeszcze jeden zawodnik C T na krótkiej, ale będzie podchodził od konektora i czy będzie headshot?
Ale Izak wie, co ma robić. I to jest on, tak.
Znowu.
I tutaj bardzo ważne, że Izak zdecydował się właśnie na takie podejście pod jedną, drugą pozycję, w końcu też pod trzecią, pod ten łącznik.
Bang!
To wie, że musi szukać rywala. Wie, że te rundy trzeba zdobyć jak najszybciej. Tego nie widzieliśmy na początku.
Mhm.
Tego, tego Polacy jakby unikali, albo wręcz przeciwnie, skracali jako antyterroryści, co było bezsensowne.
Nie, nie, nie.
Pamiętam na Daście dwa. A teraz właśnie jako terro Izak wie, jego partnerzy wiedzą, że trzeba szukać.
Tak, tak, tak.
Jak mają przewagę jednego, czy nawet dwóch zawodników, to tego ostatniego warto szybko znaleźć, wyeliminować go i zakończyć rundę. pięć zero, więc jeszcze jedna i będziemy mieli tyle samo, co Francuzi w meczu z krajami nordyckimi na Daście.
Na daście podejście teraz klasycznie na ten bombsite B. Bardzo chyba go lubią zawodnicy z Polski. Izak udane wejście, bo wcześniej próbował skakać, ale P dziewięćdziesiąt było w stanie go zatrzymać.
Sporo miał szczęścia, jeżeli chodzi o Izaka, bo widzimy, ma tylko jeden H P, więc naprawdę to się mogło źle skończyć dla jego samego, dla jego samego i dla jego zespołu oczywiście.
Tak, tak.
Chociaż jak nie Izak, to Rock. Na B S B już nieraz się popisał.
Dokładnie. No Rock już zaskoczył nie raz, także jak dla mnie to jest bardzo udany występ Rocka w tym turnieju.
Ładne wyjście teraz Izaka.
Ohoho, Izak dobrze. Już zaskoczył nas przynajmniej ze dwu, no, dwu czy trzykrotnie nawet w tym Counter-Strike'u, więc tutaj jak dla mnie Rock się super sprawdza.
Tak, nawet nie wiem, czy nie lepiej niż w tym Goat Simulatorze, szczerze mówiąc.
Naprawdę. Zdecydowanie.
Ugrał już dwie takie rundy na Daście, właśnie jeden na dwóch i teraz chyba no miał Ace'a, tak, na Mirażu, więc naprawdę wielkie brawa dla Rocka, mówię, nie spodziewałem się, że on może taką rundę ugrać, a jednak fakt, że było sporo w tym szczęścia, bo widzieliśmy go bodajże drugiego fraga z A K, <laughs> sporo w tym, no właśnie, szczęścia było, ale jednak runda ugrana, szósta już dla Polaków, no i zobaczmy, czy jeszcze może z dwie Polacy wyciągną po fleszach. Izak od rampy, teraz ładny headshot na palących i jeszcze jeden z antyterrorystów.
Ładnie. Jeszcze drugi. Wypestkuje, wypestkował go tam.
Izak, tak jest.
Dobrze, więc mamy bombsite zdobyty przez Polaków, ponieważ trzeci C T daleko.
No Izak, Ko Izak Kozak, Izak Kerry, no jeszcze Izak Ace'ik za chwilę.
Izak Kozak. Izak Kozak, tak.
Izak Kozak.
Masakrator z wąsem.
Może w Shovel Knightie nie poszło, ale tutaj odnajduje się.
Nie, nie, bardzo dobrze. Zobaczmy, Braxter. No i dobry Izak jednak, znowu ace.
No i Izak.
Nawet zabił człowieka, kiedy był na flashbangu, tam pisał, więc widzisz, nie. <laughs> To oczywiście dobre, w, do, dobre zagranie tego zawodnika. Widać, że to doświadczenie, bo wspominaliśmy o tym już niejednokrotnie, że a propos używania granatów, że jednak o ile zobaczmy, że Kubson posiada trochę tych granatów, to Izak używa pełną paletę tego wszystkiego i flesze często.
Tak, od razu, bo, bo on wie, że musi być entry fraggerem, on nie może liczyć tutaj na Rocka czy na Kubsona, żeby oni jakoś wyciągali, tak? To on jest tym, który ma zrobić zamieszanie, to właśnie Izak jest tym graczem, który ma wchodzić jako pierwszy.
Tak jest.
Teraz sam Izak na A, no i to będzie kłopotliwe dla graczy z Polski.
siedem zero. Ale czy dadzą radę? Wierzymy. Hashtag believe. Pamiętajmy, że Rock ma takie naprawdę dobre przebłyski. Świetnie mu w tym C S idzie w dzisiejszym dniu. Nie wiem, czy to ustawienie komputera, czy może śniadanie, obiad, czy jakaś dobra rozgrzewka przed tym wszystkim. I mimo wszystko podejmują. Twardo tutaj trzeba wchodzić. Pewnie jest informacja, gdzie znajduje się ten przeciwnik. Rock, Rock, jednak nieudana akcja. Kubson jeszcze w locie w ogóle strzelił mu heada.
Ładny to był headshot.
Ładnie to wyglądało. I czy podłoży bombę? Oto jest pytanie, no bo jednak Hiszpanie nie grają w stylu Niemców, czyli nie wyczekują nawet po tej podłożonej bombie te dodatkowe gratisowe pięć sekund czy sześć, aż tak mocno nie tryhardzą.
Tak.
I wygrali, ugraliśmy już siedem rund, to jest kluczowe. Czyli rundę więcej niż Włosi, niż Francuzi.
Kubson, kolejny headshot. No i poczekajmy, może być trzeci frag. Kubson był naprawdę bardzo blisko, pozostawi dwanaście H P Braxterowi, no.
Szkoda.
Ale widać, widać, że każdy właściwie tutaj może zdobyć trzy fragi. Czy to Izak, czy to Kubson, czy to Rock. Więc naprawdę wielkie brawa dla zawodników z Polski, chociaż teraz szkoda tej rundy. I chyba to jest koniec pierwszej połówki.
Jak widać.
Bo i tak osiem rund już minęło, więc i tak dość dużo, dość dużo się tutaj tych rund pojawiło jak na te pierwsze osiem minut.
Mhm. Zobaczymy, jak poradzimy sobie w C T. Mimo wszystko szkoda tej ostatniej rundy, przyznam szczerze, bo mogło być osiem zero, to już fajnie by wyglądało. I osiem rund, dwie rundy więcej niż Francuzi.
Tak, ale zawsze, ale zawsze mamy tę jedną chociaż więcej niż Francja.
Tak, tak.
No i Izak na naszych ekranach.
Będziemy w stanie usłyszeć właśnie.
Zobaczmy, co mówi, posłuchajmy.
Izak, powiedz coś. Przemów do ludu.
Tak jest.
Polacy cię oglądają.
Usłyszałem chyba tylko Roka, tak jest.
Rock, tak, tak, tak jest.
Coś takiego. Chyba że komenda wcześniej poszła.
Izak wpatrzony na środku.
Ja słucham, dociskam słuchawki, żeby tutaj wszystko, wszystko było
Ja tak samo.
Idą na B.
słychać.
Idą na B. Poszło info, że są na B.
Idą na B.
Widać bombę. No Izak tu ładnie pokryje. Ładny headshot, numer jeden. Ale jeszcze dwóch zawodników, jeden zawodnik, przepraszam, przy, przy życiu. Próbuję nawet przez ścianę tutaj skanować. Wiedzą, gdzie jest przeciwnik. Nie wiem, czy są w posiadaniu gdzieś bombę Polacy.
Uciekł, uciekł, uciekł.
Czy gdzieś wypadła ze któregoś z terrorystów.
Na radarze jej nie widzi teraz Izak, więc wydaje mi się, że terrorysta mógł
No właśnie.
Yy, został tu, został tu.
cofnąć, ale Kubson się nim zajął.
I ładnie, Kubson, tak.
Także dwa fragi Kubsona, jeden Izaka i atak na bombsite B powstrzymany. No także jak mówiliśmy, no raczej mecz jednostronny, tego się spodziewaliśmy i prawdopodobnie tak będzie wyglądał do samego końca. Oczywiście teraz już Polacy, no wygrywając te rundy, nie zapewniają sobie dodatkowych punktów, jeżeli chodzi o ten ranking główny, aczkolwiek też przynajmniej powstrzymują Hiszpanów,
Dokładnie.
Idę na B znowu.
chociaż Hiszpanie są na końcu i nie sądzę, żeby stanowili jakiekolwiek zagrożenie, chyba że ten Project Cars faktycznie ma
Tak, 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 jest trzymamy.
Tak jest.
wszystko zmienić. Ta ostatnia gra, po, po której się nam
Wchodzą, wchodzą.
Tylko wyzwania.
może, słuchajcie, sporo wydarzyć, jeżeli chodzi o ranking.
Tak, wyzwanie GeForce G T X Challenge właśnie na tym polega, że tutaj ten ostatni, e, powiedzmy, ostatnie wyzwanie w tym, tym
Idę od konekta.
Taka ostatnia prosta trochę.
boju, boju gamingowym e, może wiele zmienić, może zamieszać w tej kwalifikacji globalnej, ponieważ przypomnę, że jesteśmy jako Polacy na drugim miejscu, wyprzedzają nas tylko Francuzi, ale o, o dosyć dużą liczbę punktów, więc musimy tych punktów zbierać jak najwięcej, a w tej rozgrywce C S-owej akurat liczą się tylko punkty zdobyte po stronie terrorystów i gramy po osiem minut na każdej stronie, także póki co zdobyliśmy siedem, z tego co pamiętam, rund po stronie Tero, a teraz po prostu bronimy i staramy się jak najwięcej tych punktów nie oddać przeciwnikom, czyli Hiszpanom.
Dobrze, dobrze. Jest znowu koleś tutaj. Ma zdjęty. Jeszcze jeden jest.
Tak, no generalnie jeżeli spojrzymy właśnie na, na ranking, na porównanie Francuzów i Polaków, no to skoro Francuzi zdobyli w poprzednim meczu sześć, a my siedem, no to oczywiście jedna runda dla nas, dokładnie, ale to jest nadal ten punkt, tak?
Punkt do przodu. Tak, tak.
Tylko to jest oczywiście nadal, no, spora, tak, bo to jest około jeszcze dwudziestu przewagi punktów.
Mało. Ziarenko w wielkiej paczce z mąką.
Dobrze powiedziane.
<laughs> Rozumiesz to? I zobaczymy, jak będziemy bronić tą kolejną już dziesiątą, jedenastą, przepraszam, rundę. Na spokojnie, Kubson dobrze ustawiony, nawet z tym krótkim, ale za dużo terrorystów w tamtym miejscu. Zbyt y, dobre bronie mieli na odległe tutaj ataki.
No Braxter i tak jeszcze nie wchodzi.
Dalekie.
Izak z fragiem, no i zostaje sam Braxter, jeden z Hiszpanów na dwóch Polaków, na Roka i Izaka.
Polacy oczywiście pod B S M B i to Rock, trafiając Baxtera w głowę, kończy nam kolejną rundę. Więc jak na razie tylko ta jedna stracona w tym spotkaniu i ta jedna właśnie, która jeszcze mogła się pojawić u Polaków, bo to była ta runda w pierwszej połowie, tak?
Szkoda, no.
To była ta runda numer osiem.
Kubson tam mógł właśnie jeszcze poszaleć, ale zabrakło wykończenia.
No dwanaście H P, dwanaście H P zostawił swojemu przeciwnikowi.
Tak, tak. No trudno, bywa, no. Już nie możemy aż tyle ubolewać nad tą jedną rundą. W każdym razie bardzo i tak, i tak bardzo dobrze Kubson tam zagrał. To nie jest tak, że po prostu on tam coś, coś nie, nie dokończył czy coś.
No został sam na trzech, jeśli dobrze pamiętam.
Sam właśnie o tym mówię, więc, więc i tak postawienie bomby eee, i wszystkiego.
Dwóch zabił, trzeciego prawie.
Także
Hiszpanie teraz szybki atak na bombsite B. Tam powinien być ustawiony standardowo Kubson i właściwie ta sama taktyka co na mapie The Cache, to znaczy jeden na A, drugi na B, Izak na środku, partnerzy dają mu info, gdzie jest atak, no i oczywiście Izak dobiega. Zobaczmy, teraz frag dla Izaka, zostaje sam Iwan, któremu pozostawił Kubson tylko siedem H P, więc to Izak powinien wykończyć, chociaż dopiero trzecim strzałem.
tak jest. Teraz ładnie Diglem, Izak. Deagle Master. <laughs> No Deagle jest taką bronią, powiem szczerze, mam do niej duży sentyment, sentyment od czasu jeden szóstki, bo tam zawsze mój standardowy ekwipunek był Deagle plus A W P.
No tamto każdy korzystał z tej broni, bo to była bardzo mocna, no to...
To, to był mój standardowy, e, e, ten standardowe wyposażenie.
To u mnie to samo.
I tam po prostu Deagle był niesamowity, no, był przesadzony, powiedzmy sobie wprost. Deagle w jeden szósty był przesadzony.
Tak, tutaj taki nie jest, ma faktycznie ten odrzut taki, że tak, ja nie, nie gram z nim raczej.
Jest fajny. Ja lubię tutaj Deagle'a, bo jest duża losowość.
No los to faktycznie strasznie, jest losowy faktycznie.
Losowość jest niesamowita, więc to jest tak, że czasami masz rundę, w której wybiegniesz z Deaglem, oddasz dwa strzały i polecą dwa headshoty, ale po prostu się czujesz jak Bóg.
Albo masz celownik, a masz celownik na głowie i siedem strzałów i nie trafiasz, nie?
Jak Bóg. Albo potem przez... Tak, albo potem przez trzy tygodnie nie jesteś w stanie nikogo nawet zabić tym Deaglem. No ale jednak na tej jednej takiej ulotnej chwili jest warto czasami Deagla wziąć i kupić, myślę, tak.
Ja nie wiem, czy jakiegokolwiek fraga w C S G O, nie no, z Digla może z jednego czy dwa zdobyłem, ale naprawdę nie korzystam z tej broni w ogóle. My mamy ostatniego zawodnika pod B S M B, Izak wyczyścił środek, zabijając dwóch Hiszpanów. No i Kubson teraz info mu dał, tak, dał mu info, że coś się dzieje, więc Izak oczywiście dobiega.
Tam jest Kubson prawdopodobnie, tak, na B.
Ale widzimy, że Iwan jeszcze nie wychodzi, że Iwan tutaj jeszcze liczy na to, że uda mu się zdobyć frag, ale oczywiście traci na tym czas.
Mhm.
No i Izak próbował skanować.
Właśnie, skany. Ja powiem szczerze, że swego czasu dużo razy próbowałem. Nie wiem, czy to już spatchowali, czy nie do końca, ale augiem na przykład po stronie C T tutaj często skanowałem, jak leci cała ekipa terrorystów, to idzie na przykład ze dwóch z headshota wystrzelić naprawdę i zdarzało mi się, wyzywali od haksów, no ale cóż, no takie tam map triki.
Mam triki.
<laughs> No co, w jeden szósty też było sporo tego. W, ja, w jeden szósty dało się po mapie chodzić, po suficie przecież widzieć przez ściany tym samym.
Uff, tego było zdecydowanie więcej, oczywiście, że tak.
Dużo tego było.
My, moi drodzy, przełączamy się na spotkanie pomiędzy Włochami a krajami nordyckimi.
Wygląda na to.
Mamy trzy zero dla zawodników w
Tak jest.